O, e, jestem tu w hotelu Villa Admira. Tu mnie fajnie ugościli. To jest fajny hotel. Tutaj fajny hotelik jest. Tu fajny pokój mam. Jestem fajnie ugoszczony. Pełen, pełny full wypas. No, cały jest zestaw. No. I teraz tu o. Tutaj moje panowie przygotowali kawkę. No i tutaj o. I teraz mam jeszcze książkę. O. Taką. Fajną. No. I tu jest cały ten właśnie ten tego hotelu Villa Admira. No. No, a teraz sobie będę kawkę właśnie popijał. Właśnie, bo jestem po podróży, to tak mnie fajnie ugościli. I teraz sobie popiję właśnie kawkę. No. O. O. Kaweczka dobra, fajna. Taka fajna z ekspresa. No, teraz tu właśnie przeglądam właśnie tą książkę całego tego hotelu, bo dzisiaj właśnie jestem tak ugoszczony w tym hotelu i teraz właśnie tu mam pełen cały zestaw. No, fajne, o. Tu są fajne takie widoki na tej książce i tutaj jest pełen jest obraz. No.